Kiedy zastosować długi, a kiedy krótki drążek prysznicowy? W przypadku wyboru odpowiedniego systemu prysznicowego należy wziąć pod uwagę wysokość pomieszczenia oraz wzrost użytkownika. W ofercie marki GROHE dostępne są o 15 cm dłuższe lub krótsze drążki prysznicowe do różnych systemów prysznicowych GROHE. Zanim przystąpisz do instalacji, zarekomenduj klientowi zastosowanie odpowiedniego drążka prysznicowego, żeby zapobiec wierceniu dodatkowych otworów w ścianie. Wszystkie drążki prysznicowe są montowane w ten sam sposób.